Pamiętacie, jak ze dwie albo trzy generacje temu zachwycaliśmy się coraz większymi światami, a twórcy chwalili się, ile to kilometrów przemierzalnej przestrzeni tym razem udało im się wcisnąć do gry? GTA 5 kilka razy większe od GTA 4, Skyrim większy od Obliviona i tak dalej. Zazwyczaj gdzieś w domyśle oznaczało to, że nie tylko światy pęcznieją, ale w ogóle cała gra. Większa mapa to więcej misji, aktywności, w ogóle wszystkiego. Trzeba było tylko znaleźć sposób, jak elegancko zagospodarować całą tę przestrzeń. I niestety często, nawet w przypadku tych bardzo dobrych gier, rozwiązaniem były powtarzalne aktywności poboczne posypane na całej mapie. Z tej perspektywy wiele osób patrzy z przerażeniem na nadchodzący Starfield, w którym mamy dostać możliwość odwiedzenia 1000 planet i przestrzeni pomiędzy nimi. Wiemy już od dawna, że z tego 1000 ogromna większość będzie generowana proceduralnie, ale gra jeszcze nie wyszła, a już pomysł, że twórcy mogliby chcieć wypełnić to jakimiś aktywnościami, wywołuje poczucie przytłoczenia u wielu osób. A co jeśli Bethesda nie postanowiła wypełniać tego jakąkolwiek zawartością? A co jeśli dla niektórych światów w grach najlepiej będzie, gdy pozostaną wielkie i puste? Kojarzycie na pewno tak zwane point of interest, czyli tak zwane pytajniki na mapach, które zazwyczaj sygnalizują nam jakąś aktywność poboczną. To jest często jedyny sposób na ogarnięcie aktywności pobocznej na mapach, na przykład w takim Wiedźminie 3 albo w którymkolwiek z ostatnich Asasynów. Jest to rozwiązanie, które rodzi dużo problemów i pod pewnymi względami bardzo szybko się zestarzało. Pierwszym problemem jest powtarzalność. Nawet w przypadku tych większych studiów trudno jest dodać, powiedzmy, 100 albo 1000 takich punktów na mapie i postarać się, aby każdy z nich był absolutnie wyjątkowy i ciekawy sam w sobie. Drugim problemem jest to, że punkty te zazwyczaj były mało wynagradzające. W końcu jeśli mamy tych punktów 1000, to nie może każdy z nich oferować nam jakiejś super nagrody, tym bardziej, że te twórcy zazwyczaj wolą zostawiać na bardziej znaczące zadania, a nie coś, co znajdujemy po drodze między rzeczką a latryną. Znaki zapytania po prostu źle współgrają też z samym flow rozgrywki. Jeśli ktoś ma zwyczaj, że lubi kończyć mapy, maksować je i wypełniać wszystkie questy, a tak ma sporo osób, to znaki zapytania szybko zmieniają się w przykry obowiązek i nawet trochę natręctwo. Zamiast wzbogacać świat, nawet na niego w końcu nie patrzymy, bo co chwilę sprawdzamy minimapę, żeby widzieć, czy dobrze idziemy do kolejnego punktu. Zresztą znaczniki tego typu w ogóle uczą nas często ignorować większość świata z gry, bo gdy gra uczy nas, że ciekawe miejsca są oznaczone, to gdy widzimy jakieś, powiedzmy, fajne miejsce, ale nie jest oznaczone, to jest taki dla nas sygnał, że nic tutaj nie znajdziemy. Jakakolwiek nasza ciekawość i zmysł odkrywcy zostają na starcie zduszone. To poczucie żyjącego, wypełnionego aktywnościami świata w przypadku pytajników jest również bardzo krótkotrwałe, bo w momencie, gdy wyczyścimy z nich mapę, to zostaje tylko wrażenie, że okej, ten kawałek mapy już jest pusty, nie ma tu już nic więcej do zaoferowania, nie ma powodu, żeby tu wracać. Znaki zapytania i punkty tego typu sprawiają też, że widząc wielką mapę nie myślimy o tych wszystkich fajnych miejscach, które możemy znaleźć, tylko czujemy się przytłoczeni tymi wszystkimi aktywnościami, którymi gra w nas momentalnie rzuci. Jeśli graliście w któregokolwiek z ostatnich Asasynów, to pewnie wiecie, o czym mówię. Ale też tutaj Dawid cały czas wtrąca mi, że jest mnóstwo gier, które robią te rzeczy i robią je dobrze. I No, prawdopodobnie można znaleźć mnóstwo takich przykładów, w sensie to jest trochę truizm powiedzieć, że rzeczy działają dobrze, jeśli są zrobione dobrze, tak? No ale mówimy też o wielu tytułach, które są uniwersalnie uznawane za dobre, jak Wiedźmin 3, jak właśnie Asasyny, jak Ghost of Tsushima, które popełniają tego typu błędy i jest dalej sporo gier, które polegają głównie na tego typu właśnie rozwiązaniach, pytajnikach, po to, aby zagospodarować wielki świat i dać nam aktywności poboczne. Trochę takim doraźnym rozwiązaniem jest po prostu usunięcie oznaczeń, z czym eksperymentowało Assassin's Creed Odyssey. Taką opcję dał też Wiedźmin 3 w wersji next-genowej. Niektóre gry jak Ghost of Tsushima zmieniły format tych znaczników. Obozy bandytów symbolizował dym na horyzoncie, a do ciekawych miejsc zaprowadzały nas zwierzęta. Co było fajne, bo zamiast patrzeć na mapę, te oznaczenia były jakoś zintegrowane ze światem, ale w obu przypadkach to jest tylko takie częściowe rozwiązanie problemu. No dobra, to jeśli to rozwiązanie nam się średnio podoba, to co innego możemy zrobić? A może powinniśmy niektóre światy po prostu zostawić wielkie i w większości puste? Gadaliśmy kiedyś o tym też z Dawidem przy okazji pokazu Starfield, ale zacząłem się nad tym zastanawiać dużo wcześniej w kontekście No Man's Sky. No Man's Sky jest grą, w której dostaliśmy pierdyliard planet do odkrycia, z ich własnymi biomami, atmosferą, fauną i florą. Problem w tym, że każda planeta, nawet z najbardziej ekstremalnymi warunkami, posiadała jakąś formę życia. A gdy na każdej znajdowaliśmy życie, to momentalnie przestawało być to w jakikolwiek sposób ekscytujące. Oglądaliśmy wszędzie po prostu różne wariacje tego samego szajsu wyplutego przez generator. Nie jestem pewien, czy może teraz nie wprowadził tego jakiś update, ale gdy grałem, to praktycznie nie spotykaliśmy planet jałowych. Prosty efekt skali. Wyobraźcie sobie, że odwiedzacie 100 planet i na dopiero 101 znajdujecie po raz pierwszy jakąś formę życia, nawet najmniejszą. Byłoby to wydarzenie samo w sobie. Dlatego sporo nadziei dała mi informacja, że z 1000 planet, które mamy dostać w Starfieldzie, 90% z nich ma być jałowa.
Like science, and we're pushing it, about 10% of those planets have life on them. Again, we're pushing it to the edge of what do people think, what planets are in that Goldilocks zone versus planets that have resources.
No dobra, ale czy oznacza to, że te jałowe planety mają robić tylko za nudne tło na drodze odkrycia czegoś ciekawego, jakiejś planety z życiem, gdzie jest coś do zrobienia w końcu? Albo czy to oznacza, że 900 planet będzie totalnie pustych i bezużytecznych, za to na pozostałych 100 będziemy zasypani questami, znakami zapytania i aktywnościami pobocznymi? Niekoniecznie. Jak tchnąć życie w wielkie, puste przestrzenie, pokazało nam już Red Dead Redemption 2, które zamiast na porozrzucane po mapie aktywności postawiło bardziej na dynamiczne wydarzenia, które nas spotykają podczas zwiedzania go. W sensie dalej w grze znajdziemy różne ciekawe miejsca, obozy bandytów, skarby i tak Ale za główne życie tego świata odpowiada to, co spotykamy po drodze do tych miejsc. Czy to ktoś nas napadnie, czy spotkamy NPC-a, który potrzebuje pomocy, czy nagle dostrzeżemy coś ciekawego w oddali, czego wcześniej nie było, a może będziemy podróżować inną porą dnia i zobaczymy ogień w lesie, pojedziemy zobaczyć co to, a to goście w białych fartuchach urządzili sobie rasistowski piknik. A może nie spotka nas kompletnie nic. W RDR 2 możemy 5 razy przejechać tę samą drogę i za każdym razem ta podróż może minąć inaczej. I są to swego rodzaju aktywności poboczne. I jest to też kierunek, który chętnie widziałbym w innych grach. Przy tym rozwiązaniu gra może nam dawkować tego typu atrakcje, zamiast atakować nas naraz mapą pełną punktów. O wiele lepiej współgra to z rytmem gry i nie musimy planować sobie, że teraz robimy misje poboczne, żeby nam później nie zostały na głowie, a dopiero potem misje główne. Pula takich wydarzeń też jest jakoś ograniczona, ale gra nas o tym nie poinformuje, więc nie dostajemy nagle jasnego sygnału, że ta część świata jest już pusta i nic nas tutaj ciekawego nie spotka. Jak mówiłem, w grze dalej znajdziemy jakieś znaczniki mówiące nam na przykład, że tutaj jest misja poboczna, ale jest to tylko jeden z elementów większej całości. Podróżowanie w Red Dead Redemption 2 jest dość czasochłonne, bo mapa jest duża, a my mamy do dyspozycji tylko konia, który też się męczy, ale prawie nigdy nie używałem tutaj szybkiej podróży, bo zwyczajnie lubiłem cieszyć się tym światem i poczuciem, że nigdy nie wiem, co mnie spotka. I Starfield wydaje mi się idealną grą do podążania w tym kierunku. Mam nadzieję, że gra zamiast próbować wypełniać to 1000 czy nawet 100 planet aktywnościami, będzie próbowała wypełnić je przygodami. Może się też okazać, że to 1000 planet będzie służyło przede wszystkim do tworzenia naszych własnych przygód, trochę jak No Man's Sky, co może wyjść okropnie, ale może też wyjść dobrze, nie ma co się negatywnie nastawiać. Jak to powiedział wielki wieszcz Dawid, jak gra robi coś dobrze, to jest dobrze. Przy tego typu rozwiązaniu skala traci na znaczeniu, ale w kontekście kosmosu po prostu miło jak jest jak największa, żeby jak najlepiej oddać to poczucie ogromu przestrzeni kosmicznej. I mówię to głównie w kontekście Starfielda, ale myślę, że sporo gier mogłoby właśnie pójść w tym kierunku. Nie sugeruję, że wszystkie, jakby gry są różne i to, co świetnie zadziała w jednej, nie musi zadziałać w drugiej. Nawet właśnie pytajniki na mapach mogą zadziałać nieźle w tym czy innym przypadku. Albo wieże, które uwielbia Dawid w swojej Zeldzie. Patrząc na te wszystkie obawy odnośnie do Starfielda, nie oczekujmy, że ogromne światy będą wypełnione ogromną liczbą aktywności. Oczekujmy, że będą wypełnione okazjami do fajnych przygód. Jak będzie ze Starfieldem? Przekonamy się pewnie całkiem niedługo. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia.
Kup sobie trąbkę
Do pierdzenia.
do marudzenia.